Przyjaciółka mojego chłopaka przekonała go, że jestem dla niego za głupia, ponieważ pracuję tylko jako technik laboratoryjny, więc zakończyłam jej karierę akademicką. Spotykałam się z Tomkiem od dwóch lat i wszystko układało się wspaniale. Poznaliśmy się podczas wieczoru z quizami w pubie. Oboje jesteśmy inżynierami lotnictwa. Oboje kochamy górskie wycieczki i filmy dokumentalne. Ja pracowałam w laboratorium badawczym, projektując komponenty satelitarne, podczas gdy on zajmował się doradztwem dla firm lotniczych. Mieliśmy ten swobodny rytm, w którym gotowaliśmy razem, rozmawiając o naszych projektach. Pomagaliśmy sobie nawzajem w problemach i po prostu czerpaliśmy radość z przebywania ze sobą. Wtedy Tomek odnowił kontakt ze swoją koleżanką z liceum, Kingą, na jakimś zjeździe absolwentów. Robiła właśnie doktorat z fizyki teoretycznej i natychmiast zaczęła dołączać do naszych spotkań. Początkowo starałam się być przyjazna. Opowiadała o mechanice kwantowej, a ja zadawałam pytania, szczerze zainteresowana. Ale ona odpowiadała tak, jakby tłumaczyła to pięciolatkowi, po czym zwracała się do Tomka i mówiła, czy to nie urocze, jak ona próbowała zrozumieć? Tomek zbywał to śmiechem, ale zauważyłam, że robiła to tylko wtedy, gdy on patrzył. Kiedy wychodziliśmy na kolację, kierowała rozmowy na swoje badania, po czym przepraszała, że nudzi mnie rzeczami dla mądrych ludzi. Mam dwa tytuły magistra. Pewnego wieczoru byliśmy na quizie, a kategorią była eksploracja kosmosu. Odpowiedziałam poprawnie na każde pytanie, ponieważ to dosłownie moja praca. Kinga powiedziała Tomkowi, że prawdopodobnie po prostu zapamiętałam fakty bez ich zrozumienia. Tomek faktycznie się z tym zgodził i powiedział, że może powinniśmy dać szansę innym drużynom. Odpuściłam, ale zaczęłam zauważać, że Tomek kwestionuje rzeczy, których nigdy wcześniej nie podważał. Na przykład, kiedy naprawiłam nasz router, zapytał, czy naprawdę wiedziałam, co robię, czy po prostu miałam szczęście. Kiedy pomogłam zoptymalizować kod do jego projektu, sprawdził to jeszcze raz z Kingą. Powiedziała mu, że są błędy. Nie było ich. Punktem zwrotnym była impreza firmowa Tomka. Rozmawiałam z jego szefem o systemach napędowych, kiedy podeszła Kinga i powiedziała szefowi, że jestem dziewczyną Tomka, która pracuje jako laborantka. Szef powiedział, że myślał, iż jestem tym inżynierem, który opublikował ten artykuł o zarządzaniu ciepłem. Kinga zaśmiała się i powiedziała, że to musi być ktoś inny o moim nazwisku, ponieważ matematyka w tamtej pracy była dość zaawansowana. Poprawiłam ją, ale ona już odciągnęła Tomka. W samochodzie w drodze do domu Tomek powiedział, że Kinga martwi się o naszą zgodność, że związki działają lepiej, gdy ludzie są równi intelektualnie i może byłabym szczęśliwsza z kimś na moim poziomie. Zapytałam, jaki to poziom. Powiedział, że Kinga zauważyła, iż mam problemy z abstrakcyjnymi koncepcjami i zbytnio polegam na praktycznym zastosowaniu. Ta kobieta przekonała mojego chłopaka, że jestem dla niego za głupia. Zapytałam Tomka, czy się z nią zgadza. Powiedział, że przedstawiła kilka trafnych uwag na temat tego, że nasze rozmowy są powierzchowne. Spędziliśmy ostatni tydzień omawiając filozoficzne implikacje wysłania ludzkiej świadomości na Marsa, ale jasne, powierzchowne. Wiedziałam dokładnie, co się dzieje, ale postanowiłam rozegrać to długofalowo. Zaczęłam udawać zagubioną, gdy Tomek tłumaczył różne rzeczy. Prosiłam Kingę, żeby mówiła wolniej, a nawet kupiłam stos tych popularno-naukowych książek i zostawiłam je na wierzchu. Kinga to kupiła. Zaczęła nazywać mnie słodką, prostą dziewczyną Tomka. W międzyczasie zaczęłam pracować nad czymś specjalnym. Widzicie, promotorem doktoratu Kingi był doktor Kowalski, z którym współpracowałam przy trzech artykułach. Nie wiedział, że ona przyjaźni się z Tomkiem. Skontaktowałam się z nim w sprawie nowego projektu dotyczącego zastosowań kwantowych w nawigacji satelitarnej. Był zainteresowany i zaczęliśmy współpracę. Kinga nie miała pojęcia, że jej promotor przesyła mi jej badania do recenzji, ponieważ moje praktyczne doświadczenie mogło wzmocnić jej pracę teoretyczną. Oto co odkryłam w jej badaniach. Były wtórne. Wzięła istniejące ramy i przepakowała je w wymyślną matematykę, która raczej zaciemniała niż wyjaśniała. Jej kod był nieefektywny, a wnioski nie uwzględniały zmiennych ze świata rzeczywistego. Napisałam gruntowną recenzję, wskazując każdą wadę, każdy pominięty cytat, każde miejsce, gdzie praktyczne zastosowanie dowiodłoby błędności jej teorii. Doktor Kowalski był przerażony, że to wszystko przeoczył. Wtedy znalazłam coś gorszego. Całe akapity skopiowane z mało znanych rosyjskich prac bez podania źródła. Niewystarczająco dużo, by wyłapało to standardowe oprogramowanie antyplagiatowe, ale wystarczająco, by zakończyć karierę. Udokumentowałam wszystko i wysłałam do doktora Kowalskiego wraz z moimi głębokimi obawami dotyczącymi uczciwości akademickiej. Zadzwonił do mnie natychmiast. Komisja recenzencka zebrała się w tamtym tygodniu. Kinga została wezwana, myśląc, że chodzi o jej nadchodzącą obronę. Zamiast tego przedstawili jej moje ustalenia. Próbowała argumentować, że podobieństwa są przypadkowe, ale znalazłam siedemnaście przypadków w czterech pracach. Jej finansowanie zostało natychmiast wstrzymane. Miała dwa tygodnie na opróżnienie biura. Tomek zadzwonił do mnie spanikowany, bo Kinga miała załamanie nerwowe, twierdząc, że ktoś ją sabotował. Nie mogła dojść do tego kto, ponieważ narobiła sobie wrogów wśród większości doktorantów, ciągle ich poprawiając. Tomek powiedział, że ona potrzebuje wsparcia i zapytał, czy mogłabym pomóc pomimo wszystko. Powiedziałam oczywiście i pojechałam tam z ciastkami i herbatą. Biuro Kingi pachniało zwietrzałą kawą i tonerem do drukarki. Pomieszczenie było niewiele większe od schowka, zagracone półkami z książkami i papierami ułożonymi w niechlujne stosy na każdej powierzchni. Siedziała zgarbiona nad biurkiem z twarzą ukrytą w dłoniach, a jej ramiona się trzęsły. Herbata, którą przyniosłam, stała nietknięta obok jej laptopa. Para unosiła się cienkimi stróżkami. Usiadłam na plastikowym krześle naprzeciwko niej i patrzyłam, jak płacze. Serce biło mi tak mocno, że czułam je w gardle. Wciąż powtarzała te same rzeczy w kółko, jak ktoś musiał ją wrobić, jak ustalenia o plagiacie były niemożliwe, jak nigdy w życiu niczego nie ukradła. Kiwałam głową i wydawałam współczujące dźwięki, podczas gdy moje dłonie zaciskały się na kolanach pod biurkiem. Za każdym razem, gdy patrzyła na mnie tymi czerwonymi, opuchniętymi oczami, musiałam walczyć, by utrzymać na twarzy wyraz troski zamiast satysfakcji. To było dokładnie to, czego chciałam, co ostrożnie zaplanowałam i nad czym pracowałam przez tygodnie, ale siedzenie tam i patrzenie, jak jej świat się wali, było innym uczuciem niż się spodziewałam. Niezłym, po prostu dziwnym. Wytarła nos chusteczką i zaczęła ponownie przeglądać ustalenia komisji na ekranie komputera, jakbym mogła jej pomóc znaleźć jakiś błąd w ich logice. Pochyliłam się i spojrzałam na dokument, który mi pokazywała. Ten sam dokument, który sama napisałam, i udawałam, że czytam go po raz pierwszy. Zapytała, czy widzę coś błędnego w ich wnioskach, a ja powiedziałam jej, że wygląda to na dość dokładne opracowanie. Jej twarz znów się wykrzywiła i schowała głowę w dłonie. Mój telefon zawibrował w kieszeni, gdy Kinga wciąż płakała. Wyciągnęłam go i zobaczyłam imię Tomka na ekranie. W wiadomości pytał, czy Kinga powiedziała o tym, kto mógł ją zgłosić. Gapiłam się na te słowa przez długą chwilę, czując żołądek. Nie miał pojęcia. Pisał do swojej dziewczyny z prośbą o informację, podczas gdy ja siedziałam na jego przyjaciółej karierę. Włałam, że jest zdenerwowana, by mu było kłamstwo, i zasugerowałam, żeby dał jej trochę przestrzeni na dochodzenie. Odesłał zmartwioną buzię i dał, że sprawdzi, co u niej już. Odłożyłam telefon, spojrzałam na Kingę, która teraz pogapiła w R. Zapytałam, Czy myślę, że Tomek nadal będzie. Ja powiedziała, że to nie zmienia tego, jest jako obłowa wydawała te, gdy chodziły z ale ona dawała R, podziękowała mi za przybycie, powiedziała, że nie.
Co by zrobiła bez wsparcia w tej chwili? Zostałam jeszcze przez dwadzieścia minut, parząc herbatę i słuchając jej opowieści o badaniach i o tym, ile lat pracy zostało teraz całkowicie zmarnowanych. Kiedy w końcu wyszłam, przytuliła mnie w drzwiach i powiedziała, że jestem dobrą przyjaciółką. Następny tydzień minął jak przez mgłę. Tomek ciągle pisał mi aktualizacje o Kindze, jak nie odbierała jego telefonów, ani nie odpisywała na wiadomości, jak bardzo się o nią martwił. Powiedział, że zawsze była taka dumna i to musi ją wykańczać. Zgadzałam się i mówiłam, że może po prostu potrzebuje czasu, żeby to wszystko przetrawić. Siedzieliśmy na jego kanapie w środę wieczorem, kiedy znów poruszył ten temat, pytając, czy myślę, że powinien pojechać do jej mieszkania i sprawdzić, co u niej. Powiedziałam mu, że to może pogorszyć sprawę, że prawdopodobnie jest zbyt zawstydzona, by spotkać kogokolwiek ze swojego dawnego życia. Pokiwał głową, ale ciągle sprawdzał telefon, jakby miała nagle odpowiedzieć. W czwartek zapytał, czy miałam od niej wieści, a ja zaprzeczyłam. W piątek zastanawiał się głośno, czy może powinien był zauważyć znaki, że coś jest nie tak z jej badaniami. Ugryzłam się w język i przypomniałam mu, że nie jest fizykiem teoretycznym, że nie mógł wiedzieć. Wydał się tym uspokojony i porzucił temat. Do soboty pytał mnie wielokrotnie, czy myślę, że ona sobie poradzi, czy oszustwo akademickie to coś, z czego ludzie się podnoszą, czy jej kariera jest naprawdę skończona, czy może zacząć od nowa gdzie indziej. Musiałam tam siedzieć i udawać, że jestem tak samo zaniepokojona jej dobrem, kiwając głową i mówiąc wspierające rzeczy, podczas gdy w środku czułam dziwną mieszankę triumfu i winy. Poczucie winy mnie zaskoczyło. Spodziewałam się czuć czystą satysfakcję, ale zamiast tego ciągle widziałam jej twarz w tym małym biurze. Sposób, w jaki trzęsły jej się ręce, gdy pokazywała mi ustalenia komisji. W poniedziałek rano wróciłam do pracy w laboratorium badawczym i próbowałam skupić się na swoich zadaniach. Marta znalazła mnie w pokoju socjalnym około dziesiątej rano, gdy nalewałam sobie trzecią filiżankę kawy. Oparła się o blat i zapytała, czy wszystko w porządku. Powiedziałam jej, że tak, ale ona wciąż patrzyła na mnie z tym zatroskanym wyrazem twarzy. Powiedziała, że wydaje się ostatnio inna, bardziej pewna siebie, ale też bardziej ostrożna, jakbym coś ukrywała. Zaśmiałam się i powiedziałam, że praca była po prostu stresująca. Zapytała, czy z Tomkiem wszystko w porządku. Poczułam, jak uśmiech zastyga mi twarzy. To pytanie uderzyło mnie inaczej niż się spodziewałam, bo nagle zaczęłam myśleć o tym, co to wszystko ujawniło o moim związku. Tomek uwierzył Kindze, a nie mnie. Zakwestionował moją inteligencję, moje kompetencje, moją zdolność do zrozumienia
podstawowych pojęć z mojej własnej dziedziny. Zrobił to tak łatwo, tak szybko. Jakby dwa lata znajomości ze mną liczyły się mniej niż kilka tygodni komentarzy Kingi. Zdałam sobie sprawę, że właściwie jeszcze tego nie przetworzyłam. Byłam tak skupiona na zniszczeniu Kingi, że nie zatrzymałam się, by pomyśleć, co to znaczy, że Tomek był tak gotów uwierzyć, że jestem dla niego za głupia. Marta wciąż czekała na odpowiedź, więc powiedziałam jej, że sprawy z Tomkiem są teraz skomplikowane. Zapytała, czy chce o tym porozmawiać, ale odmówiłam. Uścisnęła moje ramię i wróciła do swojego biurka. Tej nocy Tomek przyszedł do mojego mieszkania z jedzeniem na wynos. Jedliśmy na kanapie i oglądaliśmy jakiś dokument o stworzeniach głębinowych. W połowie zatrzymał go i odwrócił się do mnie z poważnym wyrazem twarzy. Powiedział, że dużo myślał o tym, co Kinga mówiła na temat naszej zgodności intelektualnej. Mój żołądek się ścisnął, ale zachowałam neutralny wyraz twarzy. Kontynuował, mówiąc, że zaczyna się zastanawiać, Czy może był wobec mnie niesprawiedliwy. Zapytałam, co ma na myśli. Poruszył się niespokojnie i powiedział coś o rzeczach, które Kinga wytykała na temat moich problemów z abstrakcyjnymi koncepcjami. Może to nie była prawda. Może po prostu widział to, co ona chciała, żeby widział. Poczułam gniew narastający w mojej klatce piersiowej jak gorąco. Kwestionował swoje zachowanie dopiero teraz, ponieważ Kinga zniknęła i nie mogła już wzmacniać swojej narracji. Nie dlatego, że sam rozpoznał problem, nie dlatego, że o tym pomyślał i zdał sobie sprawę, jak obraźliwe było jego zachowanie, ale dlatego, że zniknęło jego źródło informacji. Zapytałam go, czy naprawdę wierzył, że mam problemy z abstrakcyjnymi koncepcjami. Zawahał się i powiedział, że nie wiedział, że Kinga była tak przekonująca. Gniew stał się gorętszy. Zapytałam, czy pamięta naszą rozmowę o świadomości i eksploracji Marsa. Przytaknął. Zapytałam, czy wtedy wydawało mu się to powierzchowne, zanim Kinga powiedziała mu, że takie było. Wyglądał na zmieszanego i przyznał, że nie. Odstawiłam jedzenie i wstałam. Tomek zapytał, gdzie idę, a ja powiedziałam mu, że nigdzie. Po prostu musiałam się ruszyć. Podeszłam do okna i wyjrzałam na parking poniżej. Decyzja uformowała się w moim umyśle w pełni ukształtowana, jakby czekała tam przez cały czas. Odwróciłam się i powiedziałam mu, że muszę mu coś powiedzieć. On też odstawił jedzenie i usiadł prosto. Wyjaśniłam spokojnie, jak recenzowałam badania Kingi dla doktora Kowalskiego, jak znalazłam plagiat, jak udokumentowałam wszystko, co doprowadziło do wyrzucenia jej z programu doktoranckiego. Słowa wychodziły pewnie i wyraźnie. Powiedziałam mu o skontaktowaniu się z doktorem Kowalskim, o projekcie nawigacji kwantowej, był tylko pretekstem, by dostać dostęp do jej pracy, o znalezieniu akapitów skopiowanych z rosyjskich prac. Wyjaśniłam, jak napisałam recenzję, która zniszczyła jej karierę, jak byłam tą osobą, która zgłosiła ją do komisji etyki. Twarz Tomka stała się całkowicie blada. Gapił się na mnie, jakbym właśnie powiedziała mu, że popełniłam straszną zbrodnię. Cisza między nami ciągnęła się w nieskończoność. W końcu zapytał, dlaczego zrobiłam coś tak destrukcyjnego. Jego głos był cichy, ale słyszałam pod nim szok. Wróciłam na kanapę i usiadłam, zachowując dystans między nami. Przypomniałam mu o incydencie z routerem, kiedy zapytał, czy naprawdę wiedziałam, co robię, czy po prostu miałam szczęście. Wymieniłam przegląd kodu, gdzie sprawdzał moją pracę z Kingą, mimo że programowałam dłużej niż ona. Przywołałam imprezę firmową, gdzie powiedziała jego szefowi, że jestem tylko laborantką, a on śmiał się z pomysłu, że mogłabym napisać ten artykuł o zarządzaniu ciepłem. Opisałam drogę powrotną samochodem, kiedy powiedział mi, że może byłabym szczęśliwsza z kimś na moim własnym poziomie. Przeszłam przez każdy moment, kiedy kwestionował moją inteligencję na podstawie jej kłamstw. Każdy przypadek wychodził z moich ust jak dowód w sądzie. Jego twarz bladła z każdym przykładem. Kiedy skończyłam, próbował coś powiedzieć, ale uniosłam rękę. Zapytałam go o rozmowę, w której zgodził się, że może powinniśmy dać szansę innym drużynom w quizie, bo pewnie tylko zapamiętałam fakty. Zamknął usta i spojrzał na swoje dłonie. Zaczął próbować się bronić, mówiąc, że Kinga była przekonująca i miała doktorat, że wydawała się autorytetem w sprawach intelektualnych. Przerwałam mu, zanim zdążył skończyć. Zapytałam, czy moje dwa tytuły magistra nie były wystarczająco przekonujące, czy moje opublikowane prace badawcze nie były wystarczającym autorytetem, czy praca w inżynierii lotniczej od sześciu lat nie była wystarczającym dowodem na to, że rozumiem abstrakcyjne koncepcje. Mój głos stawał się głośniejszy z każdym pytaniem. Zapytałam, czy potrzebował Kingi, żeby mu powiedziała, że jestem mądra, czy może powinien był to wywnioskować z faktu, że spotykaliśmy się od dwóch lat. Ból na jego twarzy był teraz oczywisty. Wyglądał, jakbym go spoliczkowała. Dobrze. W końcu rozumiał głębię tego, co zrobił na Związkowi. Otworzył usta i zamknął je ponownie. Żadne słowa nie wychodziły. Czekałam. W końcu powiedział, że nie wie, co powiedzieć. To, że usłyszał to wszystko, uświadomiło mu, jak bardzo wszystko zepsuł. Powiedziałam mu, że nie chodzi tylko o to, że zepsuł. Chodziło o to, że tak łatwo dał się przekonać, że jestem niekompetentna, że jakaś kobieta, której nie widział od liceum, mogła pojawić się i w ciągu kilku tygodni sprawić, że zwątpił w moją podstawową inteligencję. Tomek zapytał, czy plagiat był prawdziwy, czy sfabrykowałam go, by ją zniszczyć. To pytanie tak mnie rozzłościło, że musiałam wziąć głęboki oddech przed odpowiedzią. Byłam szczerze urażona, że wciąż wątpił w moją uczciwość zawodową, nawet teraz. Wstałam i poszłam po laptopa. Otworzyłam maila i wyciągnęłam pliki, które wysłałam do doktora Kowalskiego. Pokazałam mu oryginalne rosyjskie prace obok pracy Kingi. Wskazałam identyczne akapity, te same struktury zdań, skopiowane równania. Przeszłam z nim przez wszystkie siedemnaście przypadków w czterech pracach. Pokazałam mu, jak zmieniała zaledwie tyle słów, by uniknąć automatycznego wykrywania plagiatu, ale zachowała główne idee i ramy bez podania źródła. Kazałam mu samemu przeczytać fragmenty, porównując je linijka po linijce. Patrzyłam na jego twarz, gdy zdawał sobie sprawę, że jej oszustwo było całkowicie prawdziwe, że niczego nie sfałszowałam, że po prostu wykonałam swoją pracę jako recenzent i znalazłam to, co tam faktycznie było. Oparł się i ukrył twarz w dłoniach. Powiedział, że przeprasza, że nigdy nie powinien był kwestionować, czy to zmyśliłam. Zamknęłam laptopa i powiedziałam mu, że plagiat był prawdziwy, ale to nie zmienia faktu, dlaczego szukałam go w pierwszej kolejności. Spędziliśmy następne trzy godziny, omawiając wszystko. Tomek przepraszał w kółko, mówiąc, że nie wie, jak dał się tak zmanipulować. Przyznał, że dał się wciągnąć w pewność siebie Kingi i swoją własną niepewność co do braku doktoratu. Powiedział, że zawsze czuł się tak, jakby może nie był wystarczająco mądry, jakby jego praca konsultingowa była mniej imponująca niż badania naukowe, a Kinga grała na tym strachu. Sprawiła, że czuł się częścią jakiegoś elitarnego klubu intelektualnego, zgadzając się z jej oceną mnie. Słuchałam tego wszystkiego i próbowałam zrozumieć, czy mogłabym wybaczyć komuś, kto tak łatwo dał się przekonać, że jestem niekompetentna. Część mnie rozumiała, że niepewność sprawia, że ludzie robią głupie rzeczy, ale inna część mnie nie mogła przestać myśleć o tym, jak szybko zwrócił się przeciwko mnie, jak chętnie zaakceptował jej narrację. Zapytał, co myślę, a ja powiedziałam mu, że jeszcze nie wiem. Powiedziałam, że potrzebuję czasu, aby to wszystko przetworzyć, aby dowiedzieć się, czy zaufanie można odbudować po czymś takim. Pokiwał głową i powiedział, że rozumie, że będzie czekał tak długo, jak będę potrzebowała. Siedzieliśmy na przeciwległych końcach kanapy. Dokument wciąż był zatrzymany na telewizorze. Pojemniki z jedzeniem zimne na stoliku między nami. Opuściłam mieszkanie Tomka po północy i pojechałam do domu z rękami drżącymi na kierownicy. Rozmowa wciąż odtwarzała się w mojej głowie. Jak patrzył na mnie, jakby widział mnie po raz pierwszy od miesięcy. Kiedy wróciłam do swojego mieszkania, siedziałam na kanapie w ciemności przez godzinę, po prostu próbując to wszystko przetworzyć. Następnego ranka napisałam do Tomka, że potrzebuję przestrzeni, by pomyśleć o nas. Odpowiedział natychmiast, pytając, ile czasu potrzebuję, a ja powiedziałam mu szczerze, że nie wiem. Pojawił się w moich drzwiach tego wieczoru z dwoma pudłami, z bladą i zmęczoną twarzą. Spakował swoje rzeczy z mojego mieszkania bez mojej prośby. Patrzyłam, jak wynosi swoje zapasowe ubrania robocze z mojej szafy, swoje dodatkowe przybory toaletowe z łazienki, książkę, którą czytał, a która leżała na mojej szafce nocnej. Poruszał się cicho i ostrożnie, jakby starał się niczego nie zakłócić. Kiedy skończył, stanął w moich drzwiach, trzymając oba pudła i zapytał, czy tego właśnie naprawdę chce. Powiedziałam mu, że to jest to, czego teraz potrzebuję. Przytaknął i wyszedł bez kłótni. Po jego wyjściu przeszłam przez mieszkanie, zauważając
wszystkie puste miejsca, gdzie były jego rzeczy. Blat łazienkowy wyglądał na większy bez jego golarki elektrycznej. W szafie była luka tam, gdzie wisiały jego kurtki, ale dziwnym trafem mieszkanie wydawało się bardziej moje niż od miesięcy. Jakbym dzieliła je z kimś, kto mnie tak naprawdę nie widział. A teraz znów miałam miejsce, by oddychać. Trzy dni później byłam w pracy, przeprowadzając symulację, gdy pojawił się e-mail od doktora Kowalskiego. Podziękował mi za gruntowną recenzję badań Kingi i powiedział, że moja dbałość o szczegóły była nieoceniona. Następnie wspomniał, że innych studentów zgłosiło się z obawami dotyczącymi projektu. Okazało się, że moja recenzja otworzyła większe dochodzenie w sprawie całej jej kariery akademickiej. Wiedziałam, gapią na ten e-mail przez czas. Część mnie czuła, jakbym ujawniła, co musiało zostać ujawnione, ale inna część była, wiedząc, że to ja wywołałam to. Gdybym nie zaczęła szukać, gdybym nie była tak wściekła za to, co zrobiła mojemu związkowi, czy ktoś kiedykolwiek znalazłby plagiat? Czy tamci inni studenci by się odezwali? Zamknęłam e-maila, próbowałam się na pracę, ale nie mogłam przestać myśleć o tym, jak jedna recenzja zniszczyła czyjąś całą ścieżkę kariery. Ten piąta znalazła biurku tak naprawdę nie działa, pytała i na drinka, a ja wylądowała, ale którym bywały razy. Po złożeniu zamówienia Marta zała wydawała moja nie planowałam całej.
Kinga mnie podkopywała, jak Tomek jej uwierzył, znalezienie plagiatu, dochodzenie akademickie, wszystko. Spodziewałam się, że Marta będzie zszokowana lub może mnie oceni za to, co zrobiłam. Zamiast tego słuchała uważnie, a potem powiedziała, że niczego nie sfabrykowałam, że po prostu ujawniłam oszustwo, które i tak zostałoby w końcu odkryte. Zauważyła, że traktowanie mnie przez Kingę było jej własnym rodzajem sabotażu, próbą zniszczenia mojego związku i szacunku mojego chłopaka do mojej pracy. Marta powiedziała, że jeśli plagiat był prawdziwy, to Kinga zrobiła to sobie sama, a ja byłam po prostu tą, która to znalazła. Usłyszenie tego od kogoś innego sprawiło, że poczułam się nieco lepiej w całej tej sprawie. W następny wtorek Tomek napisał, pytając, czy możemy znów porozmawiać. Powiedział, że dużo myślał o swoim zachowaniu i zdał sobie sprawę, że problem nie dotyczył tylko Kingi. Przyznał, że zawsze czuł się trochę onieśmielony moimi praktycznymi umiejętnościami i doświadczeniem manualnym. Ta niepewność uczyniła go podatnym, gdy pojawił się ktoś twierdzący, że wiedza teoretyczna jest nadrzędna. Powiedział, że chce porozmawiać więcej, jeśli będę chętna. Gapiłam się na ten tekst przez godzinę przed odpowiedzią. Część mnie chciała to zignorować i po prostu iść dalej, ale inna część musiała zrozumieć, jak doszliśmy do tego punktu. Zgodziłam się spotkać z nim na kawę w tamtą sobotę. Kiedy dotarłam do kawiarni, Tomek już tam był przy stoliku w rogu. Miał przed sobą notatnik, co wydawało się dziwne. Po złożeniu zamówienia przesunął notatnik w moją stronę. Wypisał listę każdego momentu, jaki zapamiętał, kiedy kwestionował moją inteligencję lub zdolności w ciągu ostatnich sześciu miesięcy. Było o wiele więcej przypadków niż sobie uświadamiałam. Razy, kiedy pytał, czy jestem pewna czegoś technicznego. Momenty, w których podwójnie sprawdzał moją pracę. Rozmowy, w których wyjaśniał rzeczy, które już wiedziałam. O niektórych z nich zupełnie zapomniałam, bo wydawały się wtedy błahe. Ale zobaczenie ich wszystkich wypisanych razem pokazało wzorzec, który zaczął się na długo przed pojawieniem się Kingi. Ona nie stworzyła problemu, ona go po prostu pogorszyła. Przeczytałam całą listę, czując tę mieszankę bólu i gniewu narastającą ponownie. Tomek obserwował mnie i nic nie mówił, dopóki nie skończyłam. Wtedy zapytał, czy myślę, że możemy to naprawić, czy szkoda jest zbyt głęboka.
Spędziliśmy następne dwie godziny rozmawiając o fundamencie naszego związku i o tym, czy kiedykolwiek był tak solidny, jak myślałam. Tomek przyznał, że miał poważne problemy z niepewnością związaną z brakiem doktoratu i zajmowaniem się doradztwem zamiast badaniami. Powiedział, że zawsze martwił się, że nie jest wystarczająco mądry w porównaniu do ludzi wykonujących pracę teoretyczną. Kiedy pojawiła się Kinga, mówiąc o abstrakcyjnych koncepcjach i mechanice kwantowej, sprawiła, że poczuł się włączony do jakiegoś intelektualnego klubu. Zgadzanie się z jej oceną mnie było sposobem na udowodnienie, że należy do tej przestrzeni. Powiedziałam mu, że to dość okropny powód, by nie doceniać kogoś, kogo rzekomo kochasz. Zgodził się i powiedział, że wie, że to było zepsute, że musi pracować nad zaufaniem do swoich rzeczywistych doświadczeń z ludźmi, zamiast po prostu wierzyć temu, kto brzmi najpewniej lub ma najwięcej tytułów. Zapytałam, czy naprawdę myśli, że może zmienić ten wzorzec, bo wydawał się dość głęboko zakorzeniony. Powiedział, że nie wie, ale chce spróbować, jeśli będę chętna dać mu szansę. Powiedziałam mu, że potrzebuję więcej czasu na zastanowienie się, czy mogę mu znów zaufać po tym, czy wiedza o tym, że tak łatwo dał się przekonać, że jestem niekompetentna, jest czymś, co mogę przeboleć. Wyszliśmy z kawiarni, nie podejmując żadnych decyzji co do naszej przyszłości. W tamtym tygodniu ciągle myślałam o wszystkim i zdałam sobie sprawę, że potrzebuję perspektywy z zewnątrz od kogoś, kto rozumiałby profesjonalną stronę tego, co zrobiłam. Napisałam e-mail do profesora Nowaka, mojego dawnego wykładowcy ze studiów, z którym utrzymywałam kontakt. Wyjaśniłam całą sytuację, jak znalazłam plagiat Kingi podczas recenzowania jej pracy dla doktora Kowalskiego i zapytałam o etykę tego wszystkiego. Profesor Nowak zadzwonił do mnie następnego dnia zamiast odpisywać. Wysłuchał całej historii, a potem powiedział coś, co mnie zaskoczyło. Wskazał, że ujawnienie oszustwa akademickiego było właściwie etycznym obowiązkiem każdego, kto je odkrył. Że niezależnie od moich osobistych powodów, by przyjrzeć się pracy Kingi, znalezienie i zgłoszenie plagiatu było słusznym postępowaniem. Powiedział, że system akademicki opiera się na uczciwości ludzi w tych sprawach. Gdybym znalazła oszustwo i go nie zgłosiła, to byłby problem etyczny. Moje motywacje do recenzowania jej badań w pierwszej kolejności nie zmieniały faktu, że to, co znalazłam, było prawdziwe i wymagało reakcji. Rozmowa z profesorem Nowakiem pomogła mi poczuć się mniej winną w całej tej sprawie. Dwa tygodnie po tym, jak Tomek wyprowadził swoje rzeczy, dostałam e-maila, który sprawił, że żołądek mi się ścisnął. Był od Kingi. Temat brzmiał po prostu: wiem, że to byłaś ty. Prawie go usunęłam bez czytania, ale ciekawość zwyciężyła. Jej e-mail nie był zły, jak się spodziewałam. Zamiast tego był w pewnym sensie pokonany i smutny. Domyśliła się mojego powiązania z doktorem Kowalskim jakoś, prawdopodobnie przeglądając jego korespondencję po tym, jak wszystko się rozpadło. Napisała, że teraz rozumie, że to ja recenzowałam jej pracę i znalazłam wszystkie problemy, ale potem
Powiedziała coś, co mnie zaskoczyło. Przyznała, że plagiat był prawdziwy, że przekonała samą siebie, iż podobieństwa do tamtych rosyjskich prac były tylko przypadkowe, ponieważ idee wydawały jej się oczywiste. Ale kiedy stanęła w obliczu wszystkich siedemnastu przypadków zestawionych razem, nie mogła temu dłużej zaprzeczać. Powiedziała, że stała się leniwa i niedbała, idąc na skróty, ponieważ była w tyle z harmonogramem badań. Wiedziała, że to było złe, ale przekonała samą siebie, że to nic takiego. E-mail kończył się stwierdzeniem, że nie wini mnie za zgłoszenie tego, ponieważ to była prawda. Przeczytałam ten e-mail trzy razy, próbując zrozumieć, co o nim myślę. Część mnie spodziewała się, że będzie wściekła i oskarżycielska. Ta akceptacja i przyznanie się do własnego oszustwa były jakoś trudniejsze do przetworzenia. Nie odpisałam na e-mail Kingi, ale przekazałam go Tomkowi. Musiał zobaczyć, że jego przyjaciółka była zarówno oszustką, jak i kimś, kto celowo próbował zniszczyć nasz związek.
Zadzwonił do mnie w ciągu dziesięciu minut od wysłania wiadomości. Jego głos drżał. Przepraszał znowu, mówiąc, że w końcu zrozumiał pełny obraz tego, co się stało, że Kinga manipulowała nim, będąc jednocześnie nieuczciwą naukowo przez cały czas. Powiedział, że czuje się głupio, że nie widział tego wcześniej, że wierzył jej zamiast mi. Powiedziałam mu, że doceniam przeprosiny, ale wciąż nie wiem, co to oznacza dla nas. Rozmawialiśmy przez kolejną godzinę o wszystkim, co się wydarzyło. Pod koniec rozmowy Tomek zapytał, czy byłabym skłonna spróbować terapii dla par. Powiedział, że zdaje sobie sprawę, iż mamy poważne problemy z zaufaniem i komunikacją, których nie może naprawić sam, że jeśli istnieje jakakolwiek szansa na uratowanie naszego związku, potrzebujemy profesjonalnej pomocy, by przez to przejść. Byłam zaskoczona, że to zasugerował, ponieważ Tomek zawsze był nieco sceptyczny wobec terapii, ale zgodziłam się spróbować, bo wciąż nie byłam gotowa całkowicie z nas zrezygnować. Zaczęliśmy spotykać się z terapeutką w następnym tygodniu. Pierwsza sesja była niezręczna i niekomfortowa. Oboje siedzieliśmy na przeciwległych końcach beżowej kanapy, próbując wyjaśnić, co nas tam sprowadziło. Terapeutka zadała wiele pytań o historię naszego związku i konkretne incydenty z Kingą. W ciągu kilku następnych sesji pomogła nam zidentyfikować wzorce, które oboje przegapiliśmy. Wskazała, że niepewność Tomka dotycząca jego edukacji i kariery doprowadziła go do niedoceniania wiedzy praktycznej przy jednoczesnym przecenianiu wiedzy teoretycznej i tytułów naukowych. Ta dynamika uczyniła nasz związek podatnym na kogoś takiego jak Kinga, kto przedstawiał się jako intelektualnie lepszy. Terapeutka kazała mi również przyjrzeć się mojemu zachowaniu, temu, jak wybrałam zemstę. Zamiast bezpośredniej konfrontacji z problemem, jak grałam w postrzeganie mnie przez Kingę jako mniej inteligentnej, zamiast postawić się wcześniej. Powiedziała, że oboje mamy pracę do wykonania nad komunikacją i zaufaniem, jeśli chcemy odbudować coś prawdziwego. Tomek zaczął pracować nad swoimi problemami z niepewnością i uczyć się doceniać różne rodzaje inteligencji i wiedzy. Ja pracowałam nad byciem bardziej bezpośrednią w wyrażaniu swoich uczuć, zamiast pozwalać urazom narastać, aż zrobię coś destrukcyjnego. To był powolny postęp i niektóre sesje były naprawdę trudne, z nami obojgiem przyjmującym postawę obronną lub zdenerwowaną, ale stopniowo sprawy zaczęły wyglądać trochę lepiej między nami. Minęły trzy miesiące i sprawy z Tomkiem miały się lepiej, ale inaczej. Rozmawialiśmy więcej o tym, co czujemy, zamiast po prostu zakładać, że się rozumiemy. Kiedy czułam się zraniona czymś, co powiedział, mówiłam mu o tym od razu, zamiast pozwalać temu narastać. Kiedy on czuł się niepewnie w swojej pracy lub naszym związku, faktycznie o tym mówił, zamiast wyładowywać to na mnie w dziwne, pośrednie sposoby. Ale była między nami ta nowa ostrożność, której nie było wcześniej. Jakbyśmy oboje wypatrywali znaku, że druga osoba może znów w nas zwątpić. Łapałam się na tym, że czasem czekam, by zobaczyć, czy zakwestionuje mój osąd w jakiejś sprawie. I widziałam, że on robi to samo, patrząc, czy jestem zła lub coś planuje. To nie było dokładnie złe, po prostu inne niż to łatwe zaufanie, które mieliśmy kiedyś. Budowaliśmy coś bardziej szczerego, ale wymagało to więcej pracy i uwagi niż wcześniej. Wtedy we wtorek po południu mój szef wezwał mnie do swojego biura. Myślałam, że może popełniłam jakiś błąd w testowaniu komponentów satelitarnych, ale zamiast tego powiedziała mi, że awansują mnie na starszego inżyniera. Stanowisko wiązało się ze znaczną podwyżką i własnym zespołem do kierowania przy projekcie systemów nawigacji nowej generacji. Siedziałam tam trochę oszołomiona, bo byłam tak skupiona na sytuacji z Tomkiem i Kingą, że nawet nie zauważyłam, że trwa cykl awansu. Mój szef powiedział, że decyzja była łatwa, ponieważ moje opublikowane badania i wkład techniczny w ciągu ostatniego roku były wybitne. Podziękowałam jej i wróciłam do biurka, czując tę dziwną mieszankę dumy i ulgi. Tej nocy powiedziałam Tomkowi o awansie, a on natychmiast przyciągnął mnie do uścisku i powiedział, że jest ze mnie taki dumny. Nalegał na urządzenie mi kolacji z okazji świętowania w ten weekend i zaprosił grupę naszych przyjaciół i niektórych swoich współpracowników. Podczas kolacji ciągle opowiadał ludziom o moich pracach badawczych i wiedzy technicznej, nawet bez mojego wspominania o tym. Wymieniał konkretne projekty, nad którymi pracowałam i wyjaśniał, dlaczego były ważne. Czułam się, jakby to był test, który oboje zdawaliśmy. On pokazując, że ceni moją pracę, a ja pozwalając mu świętować mój sukces bez zastanawiania się, czy ma ukryte motywy. Kilka tygodni później Marta wzięła mnie na bok w pracy podczas lunchu. Miała ten nieswój wyraz twarzy i powiedziała, że usłyszała coś przez sieć kontaktów akademickich o Kindze. Najwyraźniej całkowicie opuściła program doktorancki, nie tylko biorąc urlop, ale faktycznie rezygnując. Przeprowadziła się z powrotem do swojego rodzinnego miasta na Podkarpaciu, by pracować w rodzinnym biznesie, coś związanego z nieruchomościami komercyjnymi. Marta powiedziała, że myślała, iż powinnam wiedzieć, skoro cała sytuacja była tak skomplikowana. Poczułam ten skomplikowany węzeł w żołądku, słysząc te wieści. Część mnie czuła satysfakcję, że Kinga poniosła prawdziwe konsekwencje za swoje oszustwo i za próbę zniszczenia mojego związku. Została zdemaskowana jako fałszywka i straciła karierę, z której była tak dumna, ale inna część mnie czuła się niekomfortowo z tym, jak całkowicie jej życie się rozpadło. Ujawniłam prawdziwy plagiat i złe badania. To była prawda, ale zrobiłam to również celowo, by ją zranić z powodu tego, co mi zrobiła. Powaga jej upadku, utrata wszystkiego, nad czym pracowała i konieczność opuszczenia środowiska akademickiego ciążyła mi bardziej, niż się spodziewałam. Podziękowałam Marcie za powiedzenie mi i wróciłam do pracy, ale myślałam o tym przez kilka dni. Ten weekend Tomek i ja rozmawialiśmy o sytuacji Kingi. Powiedziałam mu, co Marta powiedziała i przyznałam, że czułam się z tym dziwnie. Powiedział, że rozumie, dlaczego zrobiłam to, co zrobiłam i że Kinga prowadziła na siebie konsekwencje własną nieuczciwością. Ale powiedział też, że wiedział, iż prawdopodobnie czuje konflikt z powodu bycia tą, która to wszystko wywołała. Postanowiliśmy kontynuować pracę nad naszym związkiem, zostać razem i dalej chodzić na terapię, budując coś bardziej szczerego niż to, co mieliśmy wcześniej. Oboje zmieniliśmy się z powodu tego, co się stało. Wiedziałam teraz, że jestem zdolna do wykalkulowanej zemsty, do planowania i realizacji czyjegoś upadku w naprawdę przemyślany sposób i była to niewygodna wiedza o samej sobie. Tomek wiedział, że jest zdolny do zdradzenia kogo go kocha, nie poprzez celowe okrucieństwo, ale przez słabość, niepewność oraz pozwolenie komuś innemu na manipulowanie jej ostrzega. Budowaliśmy coś bardziej realnego niż ten łatwy ryj. Była to cięższa praca i mniej komfortowa, ale wydawała się jak mniej, jakbyśmy teraz wiedzieli naprawdę i wybierali nawzajem mimo mimo naszej zdolności ranienia, męczenie było, ale było coś głębszego.